Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja mam na imię Kuba i będę Waszym przewodnikiem dzisiaj po mojej biblioteczce. Mamy trochę czasu, pogoda fantastyczna, trzeba siedzieć w domu, więc najlepszym sposobem na zabicie wolnego czasu jest lektura. Jeśli nie chcesz zabić domowników, zabij czas czytając. Więc kilka słów o tych książkach, które mnie się podobają, które ja bardzo lubię albo które mogę jednocześnie polecić czytelnikowi, więc mam nadzieję, przerodzi się to w dłuższą serię. Jeśli chcecie, oczywiście dajcie znać ewentualnie jakie tematy poruszyć, czy jakie książki Wam opowiedzieć, czy może jakie książki polecić. Więc na pierwszy ogień idzie moja chyba ulubiona w tym momencie tematyka, mianowicie beletrystyka historyczna, zwana również historical fiction. Chodzi generalnie o książki, które są oparte na faktach albo osadzone w czasach historycznych, ale opowieść jest przedstawiana w sposób zupełnie niezgodny z kanonem, że tak to powiem. Czyli wydarzenia mogły mieć miejsce, tak, jak najbardziej, albo wręcz miały takie miejsce, ale cała ta rzecz poboczna, bohaterowie tych opowieści, spojrzenie, słowa i tak dalej, to już jest bardzo często fikcja wymyślona przez autora. Więc tutaj nie będę oceniał książek pod kątem zgodności z faktami, tylko o to chcę pokazać te książki, które po prostu warto przeczytać, bo są moim zdaniem dobrze napisane, są bardzo świetnym językiem napisane, bardzo fajne są tam historie przedstawione. Generalnie rzecz ujmując, książki, przy których miło spędzicie czas i jednocześnie dowiecie się, przypuszczam, czegoś nowego, czegoś ciekawego. Także zaczynamy. Na pierwszy ogień niech pójdą dwa, czy niech pójdą dwie książki, czy dwie serie osadzone w Krakowie. Mianowicie pierwsza to jest historycznie oczywiście też starsza, Mariusz Wolny, czyli przygody Kacpra Ryksa. Najpierw 4 tomy przygód Kacpra Ryksa seniora, następnie trylogia przygód juniora.
Ta praca, czy ta seria liczy sobie 7 tomów plus 4 tomiki opowiadań. Jest to osadzone w Krakowie i w Rzeczypospolitej przełomu XVI i XVII wieku. Także ostatni Jagiellonowie, pierwsi królowie elekcyjni, Dymitriady i tak dalej. Świetnie jest to napisane, świetnym językiem, stylizowanym na ten archaiczny, tę staropolszczyznę. Także naprawdę bardzo, bardzo serdecznie polecam. Przynajmniej wśród przewodników cieszy się to naprawdę dużą popularnością. A poza tym ta książka ma potężną jedną wadę, czy seria ma jedną potężną wadę, mianowicie nie sposób zrobić spaceru na jej podstawie, bo te miejsca w większości przypadków albo nie istnieją, jak chociażby klasztor i kościół Duchaków przy ulicy Szpitalnej, albo są tak zmienione zarówno te budynki, jak i cała okolica, że nie sposób je znaleźć. Więc no niestety, choćbym nawet chciał, a bardzo chciałbym zrobić spacer właśnie i pokazać Kraków oczami Kacpra Ryksa, no nie bardzo mogę, no bo tych miejsc ciężko jest znaleźć. Ale jeśli macie bogatą wyobraźnię, to z tą książką daleko zajedziecie, także to Wam mogę serdecznie polecić. A druga to jest, jak to sama okładka mówi, bestsellerowa seria kryminalna, mianowicie przygody profesorowej Szczupaczyńskiej. I powiem szczerze, Maryla Szymiczkowa, a właściwie dwóch panów, czyli Jacek Dehnel i Piotr Tarczyński, zrobili naprawdę fantastyczną robotę. To jest trylogia, w zasadzie są 3 tomy przygód i powiem Wam szczerze, to się czyta po prostu niesamowicie. Taki przyjemny humor, taka przyjemna, taka naprawdę przyjemna przaśność, a przy okazji takie drobnomieszczańskie nawyki pani Szymiczkowej, pani Szczupaczyńskiej, pani profesorowej. Naprawdę, Kraków przełomu XIX i XX wieku, coś niesamowitego. Zrobiłem spacer w ogóle tym szlakiem, także mogę Wam go też tutaj polecić. Sobie zobaczycie w karcie, gdzie tutaj powinien być link. Także zacznijcie sobie od książki, a potem przejdźcie się po Krakowie tym szlakiem. Zaręczam Wam, świetna zabawa. Dalej. No nie sposób pominąć tegoż autora. Nie kojarzy się specjalnie z beletrystyką historyczną, ale to, co jest tutaj zawarte w tej trylogii, czyli w Bożych Bojownikach, jest naprawdę niesamowitą, świetną przygodą dla miłośników nie tylko dobrej literatury ale też dla miłośników dobrej literatury osadzonej w ciekawych czasach, ponieważ trylogia dzieje się w czasie wojen husyckich. Początek XV wieku, Śląsk, Śląsk, Polska w zasadzie oraz Czechy. Także świetne postaci, świetny język. Sapkowski nas przyzwyczaił do tego, że nie oszczędza nas na dobrą sprawę. Jak ma być wulgaryzm, to będzie. Ma być rzeź, to będzie rzeź. Ma być krwawo, to będzie krwawo. Także naprawdę. A poza tym, taka jeszcze... Dobra, niech będzie spoiler. Całość zaczyna się w klasztorze od bardzo nieklasztornych rzeczy. Naprawdę. Sięgniecie po te książki, po te trzy tomy, no przypuszczam, siąknięcie na długie godziny. Także naprawdę Sapkowski to jest nie tylko Wiedźmin, ale też właśnie ta seria i naprawdę, jeśli nie macie pomysłu na lekturę i wreszcie w zasadzie kończąc temat polskich autorów, to oczywiście nie może zabraknąć Elżbiety Cherezińskiej. I w tym wypadku mogę Wam z czystym sercem polecić na pewno właśnie Koronę Śniegu i Krwi, tę trylogię, czyli koniec XIII, początek XIV wieku w Polsce, zjednoczenie po okresie rozbicia dzielnicowego, czasy Wacławów czeskich, początki rządów Władysława Łokietka. Także naprawdę świetny przekrój przez Polskę tamtego czasu. A drugie, co mogę Wam polecić Cherezińskiej konkretnie, to jest dwutomowa biografia Świętosławy, czyli siostry Chrobrego. I to jest o tyle interesująca pozycja, że nie mamy zbyt wielu informacji o Piastównach, nie wiemy zbyt wiele o kobietach Piastów, więc ta biografia właśnie Świętosławy trochę przynajmniej uzupełnia te luki. Oczywiście musimy o tym pamiętać. Została, tak jak każda z tych tutaj pozycji, każda z tych książek, fakty mieszają się z tym, co autor musiał wymyśleć, bądź chciał wymyśleć. Wszystko zależy od tego, ile jest źródeł. No, w przypadku Świętosławy nie ma ich zbyt wielu, ale mimo to naprawdę bardzo, bardzo polecam te konkretne pozycje. Jeśli chodzi o pozostałe książki Cherezińskiej, no powiem szczerze, już mnie tak nie zachwyciły.
Turniej Cieni jest ciekawy, ale no powiem szczerze, fabularnie tam się niewiele dzieje. A poza tym Gra w kości to już jest w ogóle, no niestety, ale mimo że mówi o zjeździe gnieźnieńskim, to jest strasznie, strasznie no nudne, po prostu nudne. Ale skończyłem tę książkę. Z kolei sagi Sigrun po prostu nie byłem w stanie. Po prostu nie byłem w stanie, więc nie mogę się na jej temat głębiej wypowiedzieć. To, co przeczytałem i z czystym sercem wam polecam, to jest właśnie Korona Śniegu i Krwi, ta trylogia oraz właśnie Świętosława. Natomiast pozostałe książki tej autorki czytacie <laughs> na własną odpowiedzialność. Zmieniając w tym momencie trochę epokę, przejdziemy sobie do starożytnego Rzymu. Przyznam szczerze, chyba najwięcej prac czy tekstów o Rzymie, czy osadzonych w czasach rzymskich przeczytałem. To jest tylko część tego, co mam, zarówno w wersji tej drukowanej, jak i elektronicznej, a jeszcze mniejsza jest to część tego, co przeczytałem. Natomiast to, co Wam tutaj pokażę, mogę Wam naprawdę z czystym sercem polecić i zacznę sobie od chyba mojego ulubionego, albo od dwóch moich ulubionych pisarzy o starożytności, mianowicie Ben Kane oraz Simon Scarrow. Ben Kane napisał kilka prac osadzonych w czasach rzymskich. To jest trylogia, do tej pory 3 tomy poświęcone Hannibalowi, czyli wojna punicka, druga wojna punicka. Jest to, co jest tutaj, czyli biografia Spartakusa, powstanie Spartakusa, 2 tomy i jest trylogia Zapomnianego Legionu, czyli ostatnie lata Republiki, czasy Juliusza Cezara, czasy wojny domowej z Pompejuszem i tak dalej. Natomiast Simon Scarrow poświęcił, w tym momencie to jest jeden z 15 tomów cyklu rzymskiego, 15 albo więcej, straciłem rachubę, przyznam szczerze, zresztą nie ma to znaczenia, to się tak dobrze czyta, że im więcej, tym lepiej. To jest opowieść osadzona w czasach drugiego podboju Brytanii przez Rzymian, czyli to jest pierwszy wiek naszej ery. To nie jest ten podbój za Cezara, który znamy z Asterixa, tylko właśnie ten za Klaudiusza, ten dużo późniejszy. I naprawdę, jedno i drugie, czy jeden i drugi autor naprawdę osadzone są w źródłach bardzo mocno i świetnie, naprawdę świetnie się to czyta. W przypadku Scarrowa odradzałbym dawanie to małym dzieciom ze względu na bardzo niewybredny język głównego bohatera, czyli Centuriona Macro.
Że tak sobie pozwolę zacytować. Mówię, cytat z tekstu. Dmij w te trąby, bo tak ci przypierdolę, że do końca życia będziesz srał nutami. Tak, żeby zmotywować trębacza do grania w czasie bitwy. No, także mówię, Makro takim językiem się posługuje, więc z dziećmi ostrożnie. Natomiast dla dorosłych fenomenalna rzecz. Co dalej? Dwie bardzo interesujące biografie. Tak jak mówię, beletrystyka historyczna rządzi się swoimi prawami, ale biografię też można napisać w sposób zbeletryzowany. Conn Iggulden napisał bardzo interesującą biografię Cezara, tego Cezara z tych Cezarów, a w zasadzie tego Cezara z tych Juliuszów. To, co wiemy o Cezarze, przedstawione w zupełnie inny sposób, taki bardzo żywy. Tak faktycznie spotykasz, drogi czytelniku, drogi słuchaczu, drogi widzu, spotykasz po prostu żywego człowieka. To już nie jest postać faktycznie z kart historii, to jest postać z krwi i kości, także to naprawdę jest, ma to bodajże 5 tomów. W każdym razie naprawdę warto się tym zająć. I kolejna taka faktycznie biografia, to jest kolejny z władców Rzymu, mianowicie Wespazjan. Gdzie Wespazjan Roberta Fabriego. W tym momencie ukazał się już 7. tom. Jeszcze go nie mam, ale już pracuję nad tym. Także to jest droga, czy całe życie Wespazjana nie jako cesarza, tylko właśnie od samego początku, od jego urodzenia, początki jego kariery zawodowej, jego kariera wojskowa. Także krok po kroku poznajemy drogę, nazwijmy to zwykłego szlachcica. Wiem, nie brzmi to dobrze na czasy rzymskie, ale wiecie, o co mi chodzi. Drogę od w zasadzie zwykłego urzędnika, który dochodzi do władzy najwyższej w państwie. Także naprawdę świetna, świetna rzecz. I powiem Wam szczerze, jest też kilka takich pozycji, które są pozycjami takie czysto przygodowe. Jedną z nich jest właśnie chociażby Wojownik Rzymu Harry'ego Sidebottoma. I mówię, cały czas wszystko osadzone bardzo mocno w źródłach. No w przypadku Wojownika Rzymu, czy tej serii, to już jest wiek trzeci naszej ery, więc to już są zupełnie inne realia niż te, które mamy tutaj w pozostałych tych tomach. Głównym bohaterem jest Balista, Rzymianin, który oprócz tego, że jest wojownikiem, to ma jeszcze tam całą masę różnych demonów do pokonania. I to są naprawdę tomy, gdzie naprawdę fajnie jest poznać ten inny kawałek świata. Bo jak patrzymy na Rzym, to najczęściej widzimy go przez pryzmat właśnie miasta. Natomiast tutaj możecie zobaczyć kawałek Rzymu, czy kawałek świata tego Cesarstwa Rzymskiego w trochę innych miejscach, także to też Wam mogę szczerze polecić. I wreszcie dwie takie serie, które mam w wersji elektronicznej, a na pewno jedną elektroniczną, drugą czytałem z biblioteki. Elektroniczną mam Roberta Harrisa i to jest biografia Cycerona. Pierwszy tom, powiem szczerze, fabularnie to jest... Ale dla tych, którzy chcą poznać meandry polityki czy tajniki polityki, to jest fundament, to jest coś, co musisz przeczytać, po prostu musisz. Tak doskonale odmalowanej polityki Rzymu naprawdę nie spotkałem. To jest tak fenomenalnie opisane. Widać, że Harris przeszedł przez wszystkie możliwe mowy Cycerona, od deski do deski. Każdy jeden dokument przeczytał, przetrawił, przerobił na właściwy sposób, także to Wam mogę naprawdę polecić. I kolejna sprawa, mówię, nie mam tego, bo to czytałem z biblioteki, są przygody Gordianusa. Jeśli lubicie powieści detektywistyczne i macie ochotę poczytać sobie o starożytnym Rzymie, to bierzcie właśnie to. Coś naprawdę fantastycznego, zagadki rozwiązywane w starożytnym Rzymie przez właśnie Rzymianina. Obserwujesz świat jego oczami. Jego żona Bethesda też tam się przewija i momentami no jest wesoło, w każdym razie jest wesoło. Także naprawdę zarówno miasto Rzym, zarówno kultura Rzymian, zarówno też kuchnia rzymska, bardzo takich wiele aspektów życia zwykłego jest tam opisane, więc Gordianus jest naprawdę świetnym wyborem, jeśli szukacie czegoś z jednej strony właśnie faktografię, z drugiej nie tylko jako takie najważniejsze wydarzenia, tylko właśnie życie codzienne, takie zwykłe, codzienne bolączki i problemy zwykłego Rzymianina. Także bierzcie to do siebie. I wreszcie powiedzmy sobie pojedyncze, może nie tyle tytuły, pojedyncze książki, co Autorzy, którzy są z różnych bardzo epok, są niepołączeni ze sobą w żaden sposób. Więc chyba ta seria Christiana Jacquot jest pracą, którą chyba jako pierwszą z tego zagadnienia, czy z tematyki beletrystyki historycznej przeczytałem. Także kawał też mojego życia tutaj właśnie jest. Książka jest osadzona w starożytnym Egipcie. Christian Jacquot to jest dyrektor, czy były dyrektor Muzeum Kairskiego. Zatem na tematyce Egiptu zna się jak mało kto. I ta seria, te cztery książki, historia Nefera Milczka i Paneba Ognika, to jest właśnie starożytny Egipt i też oczywiście intrygi, morderstwa i tak dalej, ale też i życie codzienne takiego zwykłego Egipcjanina. To, co jest wadą tej książki, czy tej serii, jak w czwartym tomie dowiadujesz się, kto zabił, no to już ci się nie chce czytać tego ponownie, no bo zagadka rozwiązana, a to jest właśnie sedno tej opowieści. Także tu wam nie powiem, kto zabił, sami sobie przeczytajcie. Wreszcie, jeden z moich chyba ulubionych autorów, mianowicie Bernard Cornwell, i to jest człowiek, który no oprócz tego, że napisał przygody Richarda Sharpa, zostały one zekranizowane, dlatego właśnie na okładce jest ów gentleman. Możecie go nie kojarzyć. To jest Sean Bean, względnie Boromir, względnie Stark z Gry o Tron. W każdym razie nie umiera, to jest bardzo istotne, nie umiera, przynajmniej nie od razu. I Cornwell oczywiście łączy z jednej strony fantastyczny styl z dużą dozą źródeł. I kampania Richarda Sharpa to jest tylko jedna część jego twórczości. To jest kilka, chyba naście tomów właśnie jego przygód. Oprócz tego jest trylogia arturiańska, która podoba się nie tylko mnie, ale też moim znajomym, którzy ją ode mnie dostali. Ania, pozdrawiam Cię serdecznie. To jest też cykl opowieści o wikingach, czyli Upadłe Królestwo. W tym momencie zdaje się już 10 tomów. I takie pojedyncze książki, pojedyncze strzały, Azincourt, Waterloo, Crécy i tak dalej. Także Cornwell napisał całkiem sporo bardzo fajnych rzeczy. Napisał też kilka powieści szpiegowsko-detektywistyczno-sensacyjno, tam sobie dopiszcie synonimy, osadzonych w XIX, w XX wieku, przepraszam bardzo, co mnie Mam inne rzeczy do czytania jakoś tak. Nie muszę w XX wieku czytać, to po prostu nie czytam, więc nie wiem, co tam jest napisane. Ale te właśnie, trylogię arturiańską, kampanię Sharpa, właśnie Upadłe Królestwo, to Wam mogę z czystym sercem polecić. Także naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy. Dalej, właśnie. Coś, co na pewno nie dałbym do ręki dzieciom. Coś, czego dzieciom dawać nie powinno, ze względu na ilość krwi i trupów, jaka się tutaj sypie. Willox napisał dwie książki, przynajmniej z tego co wiem, na razie są dwie. Pierwsza to jest Religia i druga to jest 12 z Paryża. Obie osadzone w XVI-wiecznym świecie. Religia to jest wielkie oblężenie Malty, czyli ta wielka rzeź na Malcie w czasie inwazji przez Turków, przez Sulejmana. I powiem szczerze, jak przeczytałem tę książkę, bardzo chciałem pojechać na Maltę, żeby zobaczyć, gdzie to się wszystko działo. I powiem szczerze, Valletta zrobiła na mnie tym większe wrażenie, właśnie jak sobie przypomniałem, co się działo w tej książce, jak to wyglądało. Ja wiem, że Vallettę zbudowali po tym oblężeniu, tak, ja wiem. Ale właśnie o to chodzi, że jak zobaczyłem, co wybudowali w miejscu, gdzie ta bitwa się toczyła, to naprawdę tym bardziej zrobiła na mnie wyspa wrażenie. A drugą pozycją, którą napisał Willox, to jest 12 z Paryża, czyli to jest osadzone w czasie Nocy Świętego Bartłomieja. To jest kilka lat później, przepraszam. Wielka rzeź hugenotów w Paryżu. Generalnie zasadza się fabuła, czy bohater jest tam ze swoją kochaną, kochaną gdzieś tam zabierają, więc on idzie przez cały Paryż i ją próbuje odnaleźć, poznaje nowych ludzi, paru zabija, paru chce go zabić, on ich zabija i tak dalej, i tak dalej. Także mówię, obie książki nie są dla dzieci, ale jeśli szukacie czegoś z wartką akcją i taką naprawdę tak dobrze napisanych książek. No i wreszcie powiem szczerze, coś, co ja osobiście uwielbiam. Moim skromnym zdaniem coś, co powinno być lekturą szkolną obowiązkową, nie tyle na studiach, co po prostu w liceum.
Jeśli mówimy o czasach Francji XIV wieku, to uczyć się nie z podręczników, tylko właśnie z tego. Królowie Przeklęci to jest, jeśli dobrze pamiętam, 7 tomów, czy 7 części, opisane przez zawodowego, bardzo dobrego notabene, historyka, czyli Maurice'a Druona, związanego ze szkołą Annales we Francji, czyli to jest inne spojrzenie na takie modernistyczne spojrzenie na historię i na jej rolę, funkcję i tak dalej. Ale wracając do tematu. Seria Królowie Przeklęci dotyczy Francji pierwszej połowy XIV wieku. Zaczyna się mniej więcej od odejścia z tego świata Kapetyngów, czyli ostatni Kapetyngowie na tronie Francji. Mamy właśnie spalenie Jakuba de Molay, mamy upadek Templariuszy, a później właśnie krok po kroku upada dynastia. Pojawiają się pierwsi Walezjusze na tronie Francji. Kończy się to początkiem wojny stuletniej. Także naprawdę coś fantastycznego. Powiem wam szczerze, jeśli zaczniecie od tej serii i nie wciągnie was w tematykę beletrystyki historycznej, to nie ma dla was ratunku. To nie ma takiej książki, która was zainteresuje. I jeszcze kilka słów ode mnie na sam koniec. To jest mój wybór tych prac, które mogę wam polecić. Oczywiście, mówię, przeczytałem tego znacznie, znacznie więcej. Nawet już nie pamiętam tytułów dokładnie. Nie pamiętam, co przeczytałem, ale było tego naprawdę bardzo dużo. Takie pozycje jeszcze jak Adam Przechrzta jest osadzony w Warszawie czasów I wojny światowej, ale tam z kolei nie ma zbyt wiele jako takiej faktografii, takiej faktycznie tej wielkiej historii, tylko jest bardziej tam fabuła. To jest tylko i wyłącznie tło. Są prace Grzegorza Wielgusa, XIII-wieczny Kraków, też kryminalno-detektywistyczne. Jedno chyba nawet możecie zobaczyć tutaj za moimi plecami jest. W każdym razie, mówię, jest naprawdę tych książek, które przetrawiłem w swoim życiu, jest całkiem sporo. Nie będę polecał Sienkiewicza, bo go po prostu nie znoszę. Nie będę czytał Sienkiewicza. Przeczytałem Krzyżaków, Quo Vadis mi się już nawet nie udało. Ogniem i mieczem. Nie, po prostu generalnie rzecz ujmując, ja Sienkiewicza nie trawię. Nie trawię go i nie zamierzam go czytać. I nie zamierzam go tym bardziej chwalić. Nie. Poza tym, co jeszcze?
Także oprócz Sienkiewicza nie będę zajmował się właśnie ani kwestią, zwłaszcza nie będę się zajmował kwestią muszkieterów. Powiem szczerze, muszkieterów, kiedy czyta się za młodu, kiedy czyta się w dzieciństwie, to nie powinno się potem do tego wracać. Nie powinno się do tego sięgać, kiedy jest się starszym, kiedy jest się dorosłym, żeby sobie nie rujnować wspomnień z dzieciństwa. I powiem szczerze, nie przeczytałem tego. Tak, przyznaję bez bicia, nie przeczytałem prac Aleksandra Dumas, ani ojca, ani syna. Jako dziecko nie miałem na to czasu, jakoś mnie to nie kręciło. A później już jako dorosły, właśnie jak zabrałem się za ten styl, jak zobaczyłem, jak to jest napisane, stwierdziłem, nie, to nie dla mnie. Więc mówię, przeczytajcie to raz, może faktycznie nie wracajcie, żeby sobie nie rujnować wspomnień. Dlatego właśnie nie czytam po raz kolejny Tomka Wilmowskiego, chociaż mam komplet, wreszcie mi się udało. Także mówię, co zrobicie, to jest wasza sprawa. Ja wam polecam to. A co wy z tym zrobicie i czy coś przeczytacie, albo czy coś... O, właśnie! Może wy coś podrzucicie ciekawego. Mówię, z beletrystyki historycznej. Coś, co was zainteresowało, coś, co was kręci, coś, co wam się podoba. Także komentarze są wasze. Zapraszam. Piszcie, czy wam się podoba taki format, piszcie, czy wam się podoba taka seria, czy chcecie więcej. Też piszcie właśnie, co wam się podoba, jaką książkę wy byście mi polecili. Mówię, na razie zajmijcie się beletrystyką historyczną i błagam, nie Sienkiewicz. Tyle z mojej strony. Jeśli macie jakieś pytania i wiecie, jak mnie znaleźć, do usłyszenia. Cześć!